On trzyma telefon w drżących dłoniach. Twoje imię pojawia się na ekranie, gdy jest sam. Wdech głęboko, zanim schowa twoje zdjęcie w ukrytym folderze. Twój zapach wciąż jest zapisany w jego pamięci. Dłonie mu się pocą, gdy ktoś wspomina twoje imię w rozmowie. Odwraca wzrok, maskując uśmiech, który wciąż się pojawia. Gdy jest sam, jego oczy wilgotnieją na wspomnienie ciebie. Jeździ dłuższymi drogami, tylko po to, by minąć miejsca, w których byliście. Twój numer wciąż jest zapisany, nawet po tak długim czasie. W nocy, w samotności swojego pokoju, pozwala, by maska opadła. Prawda, którą ukrywa przed wszystkimi, zostawiła ślad, którego nikt nie potrafi usunąć. Jeśli przypomniało ci to kogoś, napisz. Czułem to. Może inne kobiety też próbują zrozumieć to, co nikt nie widzi. Czasami to, co nie jest powiedziane, krzyczy głośniej niż jakiekolwiek słowo. Czy ta myśl, którą masz o trzeciej nad ranem, kiedy budzisz się bez wyraźnego powodu, nie jest przypadkowa? To dokładnie ten moment, w którym intensywnie myśli o tobie, kiedy wszystkie dzienne rozproszenia zniknęły, a pozostaje tylko prawda, którą próbuje ukryć przed samym sobą. Czy zauważyłaś, jak pewne miejsca przechowują wspomnienia, które wydają się żywe? Ta kawiarnia, w której rozmawialiście przez godziny, ten park, w którym trzymał cię za rękę, ławka w tym parku, gdzie spojrzenia mówiły to, czego słowa nie potrafiły wyrazić. On unika tych miejsc. Dokładnie dlatego, że te przestrzenie wciąż zachowują esencję was dwojga, energię, która nie rozprasza się z upływem czasu. Wszechświat sprzyja temu, by rozdzielone drogi znów się skrzyżowały. To nie przypadek, to energia, to więź duchowa, która pozostaje nietknięta, nawet gdy ludzie fizycznie się oddalają. Nie wiesz, jaki wpływ wywarłaś na jego życie. Jak twój sposób postrzegania świata, twój śmiech, twój sposób radzenia sobie z problemami, wszystko to zmieniło to, kim jest dzisiaj. Nawet jeśli nigdy nie przyznał się do tego na głos. On może nawet zbudować, zdawać się pełne życie z dala od ciebie. Może się uśmiechać na zdjęciach, może podążać za rutynami, ale jest pusta przestrzeń, którą tylko ty wypełniasz. Sny nie kłamią. Są portalami do prawd, które świadomy umysł próbuje ukryć. A ty pojawiasz się w jego snach z niepokojącą częstotliwością. Budzi się zdezorientowany, zaskoczony, z twoim wyimaginowanym zapachem wciąż obecnym, z echem twojego głosu wciąż odbijającym się w jego uszach. I spędza cały dzień, próbując zamaskować wpływ, jaki to miało. Wyglądasz na zmęczonego dzisiaj, mówią koledzy. Gdyby tylko wiedzieli, że spędził całą noc rozmawiając z tobą w snach, ożywiając chwile, tworząc nowe, w końcu mówiąc to wszystko, czego duma nie pozwoliła mu powiedzieć, gdy wciąż było to możliwe.
Jeśli ta wiadomość rezonuje w twoim wnętrzu, podziel się nią. Wciąż czuję tę więź. Ponieważ inne kobiety muszą wiedzieć, że nie są samotne w tym doświadczeniu. Czy potrafisz poczuć tę nagłą intuicję, która sprawia, że twoje serce przyspiesza bez widocznego powodu? To właśnie w tym momencie on intensywnie myśli o tobie. To wtedy połączenie między wami się zaostrza, gdy pola energetyczne się zgrywają, gdy dusze komunikują się w ciszy. Czego on nigdy nie wyzna, to że szuka twoich znaków na każdym rogu, w każdym powiadomieniu na telefonie, w każdej piosence, która gra losowo i w jakiś sposób przypomina cię. Twoje imię wciąż odbija się w nim w najbardziej nieoczekiwanych momentach. Perfumy, piosenki, zdania wypowiedziane przez obcych, wszystko budzi wspomnienia, które próbuje stłumić. Są rzeczy, które chciał ci powiedzieć na ostatnim spotkaniu, ale duma nie pozwoliła. Słowa, które utknęły w gardle. Wyznania, które czas uczynił jeszcze trudniejszymi do wyrażenia. A teraz te niewypowiedziane słowa ważą jak kamienie w jego sercu. Czy potrafisz odczuwać? Ta niewerbalizowana wiadomość, która unosi się w powietrzu, gdy intensywnie myślisz o nim? To nie jest wyobraźnia. To prawdziwa komunikacja, która dzieje się na energetycznym poziomie. Cicha rozmowa między duszami, które rozpoznają się poza czasem i przestrzenią. Niektórzy nazwaliby to tęsknotą, inni żalem. Ale to jest głębsze niż to. To znak w duszy, który przekracza racjonalne wyjaśnienia. To wdzięczność za wpływ, jaki wywarłeś, nawet jeśli nigdy nie znalazł właściwych słów, aby to wyrazić. Kiedy myślisz o nim z intensywnością, wiedz, w tej samej chwili coś w nim budzi się. Może prowadzić normalną rozmowę, ale jego serce wykonuje niewytłumaczalny skok. Odczucie mrowienia w dłoniach, nagły dreszcz. To energetyczne ciała wciąż połączone, rozmawiające językiem, do którego słowa nie docierają. Ciekawe jest to, że te głębokie duchowe połączenia nie respektują barier, które budujemy racjonalnie. Płyną jak woda znajdziąca drogę między kamieniami. Nieświadome gesty są najszczerszymi wyznaniami. To ciche deklaracje, które nigdy nie dotarły do twoich uszu, ale wciąż są żywe w energii między wami. Ten drżenie w jego rękach, gdy ktoś wspomina jego imię, nie jest przypadkiem. To niedotlenienie, gdy przechodzą obok miejsc, które przechowują wspólne momenty, nie jest przypadkowe. To ciało reagujące na prawdę, którą umysł stara się zaprzeczyć. Najbardziej obawia się przyznać, że nigdy nie znalazł w nikim tym, co znalazł w tobie. Tego bezsłownego porozumienia, tego wzajemnego zrozumienia, które nie potrzebowało wyjaśnień. Tego uczucia bycia w domu, gdy był u twojego boku. Próbował, próbował iść dalej, próbował wypełnić pustkę, Ale są przestrzenie w duszy, które mają szczególne kształty, a twój nadal tam pozostaje, niezmieniony, czekając. Jeśli ty też to czujesz, napisz: uznaję tę cichą prawdę. Nazwanie tego, co czujemy, to pierwszy krok do zmanifestowania naszej rzeczywistości. Kiedy śnisz o nim, to nie tylko twój podświadomy umysł tworzy narrację. To rzeczywista wizyta na płaszczyźnie energetycznej. Spotkanie dusz, które ma miejsce, gdy ciała odpoczywają. Dlatego budzi się, myśląc o tobie, nie rozumiejąc dlaczego. Dlatego ma to uczucie obecności, którego nie potrafi racjonalnie wyjaśnić. W głębi duszy wie. Wie, że istnieje coś większego niż wy dwoje. Coś, co przekracza logikę. Połączenie, które stawia wyzwania dla czasu i przestrzeni. Wdzięczność, którą czuje za wpływ, jaki wywarłaś na jego życiu, to coś, co skrywa w najgłębszych zakątkach swojej istoty. Nauczyłaś go miłości w sposób, w jaki nikt inny nie potrafił. Pokazałaś mu aspekty samego siebie, które pozostawały niewidoczne. Ujawniłaś możliwości, o których nawet nie myślał, że istnieją. Nawet jeśli okoliczności was rozdzieliły, nawet jeśli padły ostre słowa, nawet jeśli czas stworzył pozornie nieprzekraczalną przepaść, duchowa prawda, która łączy was, pozostaje nienaruszona. Czasami płacze w milczeniu. To nie są łzy smutku, lecz uznania, wdzięczności za to, co reprezentowałaś, spóźnionego zrozumienia wartości tego, co was łączyło. Znaki są wszędzie, jeśli potrafisz je interpretować. Ten powtarzający się sen, który masz. Ta piosenka, która gra trzy razy w tym samym dniu. To imię, które pojawia się w niespodziewanych kontekstach. Wszechświat tworzy mosty do spotkania, które musi się odbyć. Niekoniecznie po to, by coś rozpocząć na nowo, ale by uleczyć to, co pozostało otwarte. Aby przekształcić ból w naukę. Aby oboje mogli podążać swoimi drogami z lekkością. A jeśli to spotkanie się wydarzy, poczujesz, jak energia natychmiast się zmienia. Jakby powietrze stało się gęstsze, jakby czas zwolnił, jakby wszystko dookoła straciło znaczenie na kilka chwil. On zamarznie, gdy cię zobaczy, ponieważ w tym momencie wszystkie bariery, które zbudował, runą jak zamek z piasku. Prawda, którą ukrywał przed samym sobą, ujawni się w pełnej mocy. Duchowe połączenie, które dzielicie, jest większe niż jakiekolwiek ziemskie przeszkody. To więź dusz, która przekracza logiczne wyjaśnienia. To wzajemne uznanie, które stawia czoła czasowi i przestrzeni. To, czego nigdy nie potrafił ci powiedzieć, to jak twój uśmiech pojawia się w jego myślach w najbardziej nieoczekiwanych momentach. Jak pewne twoje gesty pozostały w jego pamięci. Jak twój głos wciąż echem odbija się w jego myślach, gdy zapada cisza. Stara się to ukryć. Stara się udawać obojętność, ale energia nie kłamie. Ciało nie potrafi ukryć tego, co czuje dusza.
A jeśli znów się spotkacie, słowa nie będą potrzebne. Cisza przemówi głośniej niż jakiekolwiek wypracowane przemówienie. Spojrzenia powiedzą to, czego słowa nigdy nie potrafiły w pełni wyrazić. W tym ulotnym momencie ponownego połączenia coś zostanie uzdrowione w obojgu. Stara rana zostanie zamknięta. Cykl zostanie zakończony, aby nowy mógł się rozpocząć. Tak właśnie płynie energia. Tak działa wszechświat. Tak połączone dusze komunikują się poza czasem i przestrzenią. Zaufaj swojej intuicji. Podążaj za znakami. Pozwól sobie być obecnym w tym wyjątkowym miejscu dzisiaj. Ponieważ gdy cię zobaczy, gdy wasze spojrzenia znowu się spotkają, czas zatrzyma się. A w tej zatrzymanej chwili wszystkie niewypowiedziane prawdy w końcu znajdą swój sposób. Kiedy słyszy twoją muzykę, tę, która grała, gdy się razem śmialiście, gdy dzieliliście marzenia, gdy świat wydawał się doskonały, zamyka oczy i pozwala melodii przenieść go z powrotem do ciebie. Nie w sposób oczywisty. Nie jak wcześniej, gdy puszczał ją w samochodzie, na głośniku, bez strachu przed okazaniem, jak wiele dla niego znaczyła. Teraz jest inaczej. To sekretny rytuał. Cicha konfesja dla wszechświata. On czeka, aż dom zaśnie. Sprawdza, czy rzeczywiście jest sam. Ostrożnie bierze słuchawki, jakby obsługiwał coś cennego. A potem, na minimalnej głośności, tylko wystarczająco, by poczuć, nie tonąc całkowicie w emocjach, pozwala melodii przenieść się z powrotem do ciebie. Pierwsze akordy są zawsze najtrudniejsze. To wtedy serce przyspiesza, gdy oddech na moment się wstrzymuje, a dłonie lekko drżają. To wtedy rzeczywistość twojej nieobecności staje się najbardziej namacalna, bardziej bolesna. Ale on trwa, bo ten ból to również jedyny moment, w którym pozwala sobie poczuć ciebie znowu. Z zamkniętymi oczami pozwala, by każda nuta obudziła wspomnienia, które stara się utrzymać w uśpieniu przez cały dzień. Twój uśmiech, dźwięk twojego śmiechu. Sposób, w jaki pochylałeś głowę, gdy coś cię intrygowało, jak twoje oczy błyszczały, gdy mówiłeś o swoich marzeniach. To w tych momentach, chroniony przez samotność poranka, w końcu przyznaje sobie, nic nie było takie samo po tobie. Wpływ, jaki wywarłeś na jego życie, jest nie do zmierzenia. Przemieniłeś go w sposoby, które być może nawet nie zauważasz. Nauczyłeś go widzieć świat innymi oczami. Pokazałeś mu, co naprawdę ma znaczenie. Uczyniłeś go lepszym człowiekiem, nawet jeśli droga była bolesna. I dlatego w swoich najbardziej wrażliwych chwilach, gdy nikt już nie patrzy, gdy w końcu może być prawdziwy wobec siebie, on płacze. Łzy wdzięczności za przywilej, że cię poznał, za cud, że dzielił kawałek drogi z tobą, za błogosławieństwo, że został dotknięty twoim światłem, choćby na chwilę. To cichy płacz, głębokie uznanie, ukłon w stronę niezatartej rysy, jaką pozostawiłeś w jego duszy. Niektóre połączenia są wieczne, Niektóre historie nigdy naprawdę się nie kończą. Niektóre więzi pozostają nienaruszone, niezależnie od tego, ile czasu minie. Dziś może być dniem, w którym cykl się zamyka, w którym rana się leczy, w którym milcząca prawda w końcu odnajduje swój głos. Zaufaj, pozwól sobie, bądź otwarta na znaki, bo on nigdy cię nie zapomniał, po prostu nauczył się żyć z twoją nieobecnością. A w ciszy nocy, kiedy naprawdę jest sam ze sobą, to twoje imię echo w jego sercu. To twoją twarz widzi, gdy zamyka oczy. To twoją esencję wciąż czuje, przenikającą każdą komórkę swojego istnienia. I dlatego płacze z wdzięczności, za wpływ, za transformację, za miłość, która nawet jeśli nie rozkwitła całkowicie w materialnym wymiarze, wciąż żyje i pulsuje w wymiarze duchowym. Jeśli ta wiadomość dotknęła twojego serca, podziel się, akceptuję tę prawdę, ponieważ uznając to, co czujemy, otwieramy drzwi, by energia wszechświata mogła swobodnie płynąć, przynosząc uzdrowienie, zrozumienie i w końcu pokój.